A jak będziemy ten zaczynać jakiś ten film kolejny, to tak na trzy cztery będziemy włączać skille.
To teraz.
O, elegant.
E, to witam was bardzo serdecznie. To kolejny odcinek z Let's Play Metin dwa nos z nostildi kropka p l. Jest ze mną Smajlowy.
Witam.
Dzisiaj sobie troszkę poekspimy na pustyni, jak widać wbiłem sobie trzydziesty piąty level przez całą jebaną kurwa pierdoloną noc. No bo masz taki nick, no.
<laughs>
<laughs> Dobra, chodź, będziemy ekspić, kurwa.
No.
Ej, mam pelerynek mało.
Biegniemy, biegniemy.
Wiesz?
No, mogliśmy kupić.
Ale chuj to najwyżej.
Dobra, ciul.
Patrzcie, patrzcie panie. Wyjebał mi taki cytrynowy, nie? Ale to co, z cytryny mam go tego? Ale...
Otwórz cytrynę.
Nic. Nic nie otrzymałeś, nie piszę cały czas. Chuj mu w dupę.
Ej, wypić kawę z cytryną.
<laughs>
Ej, czaj, czaj, jaka beka by była?
Kawę z cytryną?
Ja, ja pierdolę, my jesteśmy głupi. Masakra. Dobra.
Kawę z cytryną. Chodź dalej, bo tu mały exp.
Ej, czaisz, ja w komputerze mam pajęczynę.
W komputerze?
<laughs> No, w środku muszę go wyczyścić, bo to jest sobie porażka.
<laughs> A już wiesz co, dzisiaj spałem i pająk mi na brzuch, nie?
<laughs>
<laughs> Jak, jak już o pajęczynach mówimy. To pająk mi na brzuch uciekł, myślałem, że go zajebie i zajebałem go.
To pewnie ten słynny Spider-Man.
Nie wiem, ale teraz uciekł. Nie, leży. Wiesz co, leży na podłodze, nie? I płacze, kurwa.
Mhm.
Bo pewnie mówi, szczurek, ratuj mnie.
<laughs>
Ej, widzicie? My byśmy ujebali tego Metina, tylko że nie mamy boja. Chujowo trochę.
No.
Ej, to zadaje mi damage, ty. Ty to...
O fuck. Jakie ja mam lagi tutaj. Masakra. To przez te pajęczyny pewnie. <laughs> Ej, szok.
Wie, wie, co?
Nie mogę się ruszyć.
Czekaj! Ty, mocne to jest dosyć. Ej, trzeba te, te łuczniki ujebać, bo one zabierają mnie.
Wiesz co? Ja chyba jeszcze raz włączę ten Metina.
A co się stało?
Nie wiem, no nie mogę się ruszyć. Z czarny ekran.
No to pewnie sfapałeś się dużo dzisiejszy. Jakie cię...
No możliwe. <laughs>
Jest godzina kurwa dwunasta, nie?
Przy, przy, przy szamance. Sobie.
A i tak od razu wam zapowiadam ten me-, ten, e, dzisiaj piątek jest?
Tutaj. No, dzisiaj jest piątek.
A, no to jak widać dzisiaj jest piątek i od razu jak go skończymy nagrywać ten filmik, wstawię go na YouTube'a. A później, a następny, następny odcinek dopiero nagram poniedziałek albo niedziela, zależy kiedy wrócę. Gdyż idę fapać cały czas.
Będzie krótka, krótka przerwa.
Tak. Taka kro-, Ej, metka bym tego ubił, ale...
Czekajcie.
Ciężko, ciężko. Będzie. Jeszcze wiesz, one otruwają.
Chujowo.
Plują kwasem. Plują jadem. W lemoniadę.
Plujadem, plujadem.
W lemoniadę.
Ty kurwa na inne hasie zalogowałeś, debilu jeban.
<laughs> Tak?
No, H dwa. Kurwa.
Czekaj. Dobra, już wchodzę.
Widzicie, mam nawet duchowe na M trzy i silne na M trzy, ja pierniczę. Trzeba na G szybko nabijać, duchowe i te. Tak myślę, że do czterdziestu mogę, że się wyrobię.
Bo mnie... Nie, nie stać na jedno kółko czarowanego ostrza, a ty mówisz, kurwa. <laughs> Dobra. Ej, dobra, jest okej, będzie spoko już, bo ten, widzę, że nie mam lagów.
To co dzisiaj...
O.
Co?
Mówię, że jest okej, czekaj. Wiesz jaki ten, bo ja zawsze mam w niku, jak się loguję, rok urodzenia, nie? Że jak wpisałem nie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, <laughs> tylko tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty.
<laughs> Ale debil. <laughs>
<laughs> Dobra, ej. Gdzieś ty jest?
Z kim ja rozmawiam?
Gdzieś ty? Metin cienia. Aha, to jest ten Metin. A się podnieciłem, dobra. Gdzieś ty polazła?
Metki bije, kurwa. Znaczy bije te. No bije sobie, no.
Buty z brązu.
No to mi wypadły, jak jak śpim.
Bez bonu?
Nie wiem, wiesz.
Aha, z bonem.
Jakim?
Dwa bony.
Jakie?
Krytyki i spowolnienie, co?
Eee, chujowo.
Ej, gdzieś ty jest?
No to za metkiem, kurwa.
Ale... Y, w którą stronę?
No za metkiem, kurwa. Za metkiem, o. W tą drugą s- Czekaj, stój tam.
Dobra, e,
Bo idę cinąć.
no.
Idę do ciebie, wiesz.
No chyba idziesz, no.
Gdzie ty jesteś, ty teraz? Dobra.
No tu.
No, jestem też, widzisz?
Dobra, chodź. Aha, to teraz tam biegniemy.
Stój, tu expo biorę, nie? Spota jebem znowu.
Ej, szkoda, że nie ma tutaj skrzyń ucznia, tak jak na Nerwilu były, no nie?
Skrzyniucznie? No, fajnie było otwierać przynajmniej.
Kurde, to jest spoko. Ogon skorpiona. Podniosę, bo to jest potrzebne.
Czekaj, ty nie nałożyłem nawet tego. Ej, dobra, mam księgę lidera.
O, oczy pająka też ci podniosę, bo to dobre ulepszacze są, także wiesz. Bo nie mogą leżeć na ziemi. Jak coś to krzycz, to ci pomogę.
pięćdziesiąt procent. To możesz sobie bić, nie też.
No, wiesz. Chociaż żeby tobie dropiło, nie?
Dawaj dalej. Patrz, już na fulla mam siłę, nie? Tak przypierdolę z duchowego to...
Cholera.
<gasps> Ole spocisko. O, hej, dobra, już mogę powiedzieć, że padnę. <laughs>
Tak? Poczekaj. Odpalam czarowane jej pompa. Patrz, co się dzieje.
Po ile bijesz?
O, sto.
E, to dobrze.
Mam już plus siedem mam od pierwszego levela, także.
To będzie trzy.
O, to jest najlepsze, jak wypada tyle kaski.
No już mam dwieście dziewięć ty. K. Czy trzydzieści k mi chyba wbiło.
I prawie chłopie level mam. Tak mi leci zajebiście.
O. Bito! O ja, ja.
Nie, Nostidla mi się włączyło. Boż. Ej, dzisiaj chłopie jest taki dzień pechowy. Wszystko mi się włącza.
Tak jak i będzie dzień pechowy, jak pod koniec ulepszę, ryba mi zjebie i mi nie zrobi na plus dzień, to się zajebie.
<laughs> Skoczysz przez okno na waleta. <laughs>
Tak, kurwa. <laughs>
Ja pierdolę, ale mam rozkminy zjebane.
O, ej, piznałem tak, że... O, miecz putrę.
Mogłeś, na, mogłeś nazwać ten let's play z, ze świrami, kurwa.
To co ty pierdolisz? O, a kurwa, cię nie ma, ja...
Właśnie nie pierdolę, bo wózki drogi. Dobra. Dobra, jestem na H dwa.
Dobra, no. <laughs> Odpowiadajcie w komentarzach.
Dobra. Ale co, odpowiadacie? A, to do widzów mówisz. <laughs>
Nie, nic, nic, ja nic nie mówiłem, nie? Ja nic nie mówiłem. Ej, ci... <laughs>
Ja pierdzielę. Aśmy się dobrali, nie?
Szkoda, że kolczyki mi nie padły, bym se na uszy nałożył.
Dwa świry. Właśnie, ebonity musisz sobie zategować.
Skąd?
Ja potrzebuję pod inta jakieś kolce, kurde.
No to na pięćdziesiątym dopiero, czy tam czwartym chyba.
Ej, wyleciała mi przepyska.
No ja mam ile ich, kurwa? Czekaj. Ja mam trzy przepustki.
Ładnie.
No to do V dwa akurat, no.
Ja ciekawe. No. Ale to ta, to trzeba F.
No to ja już na czterdziestym tam idę, człowiek. Tylko silne G robię i lecę tam.
Tu zrobić ten i to będzie. O, na na.
Smocza plus dziewięć, na smocza plus dziewięć co zrobi? Lecim.
No. Zrobisz, kuźwa.
No zrobię.
Prędzej kupimy. Założymy ci się na smoczą i będzie.
<laughs> Debil.
No, no, nie?
Ja na P L-u tylko takie farty miałem.
Że co?
I cześć, ja mam jeszcze E Q na P L-u na Feniksie.
A jaki, a jaki level?
O, dwudziesty piąty, ale y, mam zarąbiste E Q. Mam duchową dziewię-, dziewiątkę F M S-a, Riba dziewiątkę, hopie, Tygrę pięć X Bon.
Toż ty debilu tam trzydziestego nie masz.
No i co? Śmieszycie to?
Dawaj dalej, popatrzymy tam dalej sobie.
Śmieszycie to?
A ile ten filmik się nagrywasz? Bo nie chcę kurwa trzydziestominutowego filmu wrzucać.
Nie, nawet że nie zabiję.
Czekaj, jebie mi kurwa. Dał, jebie mi. Tylko nie te, ja muszę wbić tu trzy. Ej, nie, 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 o Jezu, gdzie poszli? Ej, może metkę cztery zero znajdziemy.
Właśnie, o tym samym pomyślałem. Widzisz, mamy te same myśli. I o tej samej porze.
Czekaj, muszę sobie nalać do tego, do tego picia. Do kubka.
Ej!
Wiesz, że tak sobie nalałem dzisiaj picie do kubka, że aż z kubka picie wylałem?
Ej, ej, pamiętasz, Ania?
Chciałem prawo fizyki zrobić, ej, tam twardości.
Ej, jest Metin!
Nie ubijemy go, debil.
Kurwa, on jest ciężki, on jest ciężki. <laughs> Debil, nie debilu, tylko debil. Ubijemy go, debil.
<laughs> Czekaj, też se koniucha wezmę.
Szkielet!
Gdzie?
Ja to zbieram, pierdzielę. Aha, nie możesz podnosić. Jaka ty jesteś menda?
Coś pizaj ty.
Oddawaj tą kość. Złodzieju.
Możesz mnie obciągnąć. Nie mam kości żadnej.
No, chętnie.
No nie mam. W filmiku zobaczę, że nie mam żadnej kości.
Ej, ten. No i bardzo dobrze, bo chciałeś ukraść. To było moje. Ej, chodź, ubierzesz to. To takie te pajączki. O, fuck.
Tarczy nie mam.
Tarcza szmato. O, padłem.
Tarczy nie mam, ej. No debilu ty!
<laughs> Przecież to nie moja wina.
Tarczy nie mam, no. Nie miałem tarczy.
No to sobie kup.
Nie miałem tarczy nałożonej księgi lidera.
Ej, padam, kurwa.
To na co to biłeś w ogóle?
Nie wiem.
No właśnie.
Chciałem ci pomóc, chciałem być przyjazny.
Ja tu tankuję. Ja tu tankuję. <laughs>
Kurwa, jestem A P. O P, O P,
A P, kurwa, no A P już to widzę.
overpower jestem. Kurwa, nie gram w tą grę, a wiem więcej niż ty.
No i co jeszcze? Nie gra to w gra, widzicie jaki to jest debil. Gra w to grę i mu...
Ale ksisz, ale ksisz.
Kurde.
Boksuję.
Ale wolno jak spidzie. Bym se na orki poszedł, ale...
Orkowie?
No ale byśmy nie dali rady.
Powiadasz, że na orkowie? No, a z orkami jeszcze jest w miarę.
Z, z czarnymi orkami tymi, bo?
A to nie, mi chodziło o zwykłe orki.
No to ja tam spota jebem sobie cały czas. Chodź tam.
Proszę na pustyni dobrze expi. To jest hard, chłopie.
Wiecie dzisiaj, ej, wie, słuchajcie, jeżeli chcielibyście e, w, e, med, metki bić w M dwa, to lepiej spierdalajcie, bo ludzie ksują, kurwa. I to nieustannie ksują. Stój tam, ej, stój tam!
Mm, no i nie, nie.
Stój tam!
Nie. Widzę to, kurwa. Pierdolony złodziej jesteś, kurwa. Teraz powinienem ja otworzyć tego szkieleta.
O.
I masz kość?
Mam.
Elegancko, trzeba piętnaście kości i dopiero do archeologa się idzie. Ciekawe, co się dostaje.
Dobra. Ja, chodź.
No, nie uciekniesz mi.
Weź tego rumaka i na nim jedź, bo...
Na rumaku. Ej, wiesz, jedziesz na rumaku tym? Ej, ty
Ej, my chyba obkrążyliśmy. Jesteśmy...
jedziesz tyłem, wiesz o tym? <laughs> Ej, od czterdziestego by się Metin przydał.
<laughs> To jest straszne. No, ale nie ma. Kurde, ale głupie. Szukanie metinów nazwę ten filmik, wiesz? I żadnego metka nie znajdziemy. No znaleźliśmy, ale chujowy jakiś.
Mm, znaczy nie, Metiny są, ale...
On rudy jest. Tam rudzi by wyszli z tego metka cztery pięć i by ujebali nas.
Metiny są, tylko nie na level taki, jaki my mamy, nie?
Chujowo trochę.
Ale ty szybko jeździsz.
E, o weź się ty.
Oszukujesz.
Co? No speedhacka mam, Boże.
Ale ty szybko jeździsz.
Speedhacka sobie zainstalowałem. Zobaczysz. Mam speedhacka zainstalowanego i chuj.
Ja mam W H. <laughs>
<laughs> Ale debil.
Ja słyszałem, że ty te... <laughs> Ja słyszałem, że ty moby na aimie jedziesz.
Ja cię wczoraj tak okosiłem w cesa, że szok. Cicho bądź lepiej.
Przecież nie graliśmy, pacanie, wczoraj w C S a.
Przedwczoraj. Wczoraj to spałem.
Ej, grałem z tobą w teamie. I to ty kosiłeś i ty karałeś botów.
No ale ty dostawałeś bułki.
No, nie wiem od kogo.
Od Juicy Pussy.
Jak ja miałem jedyna... Jak ja... <laughs> Jak ja miałem jedenaście dwa, a ty miałeś osiem dwa.
No, a potem dostawałeś bułki. Ten.
Nieprawda.
O, o dobra.
E, słuchajcie go.
Przyznaj się.
Nie przyznam się, yy, to wrzuć ten filmik, co nagrałeś. Zobaczymy.
No ale do... Nie nagrałem nawet tamtej.
Byłeś w stanie, byłeś ten zmuszony go usunąć. <laughs>
No bo tak lamiłeś jeszcze. Nie mogę po pozwolić.
No oczywiście.
Chodź, bij to. Pomóż.
No.
Uciekaj. Uciekaj, debilu. <laughs> Ale to jest debil. Patrz tam.
No tak. <laughs>
Bij to, bo ja to cen. Ja klikam cały czas jaką myszkę.
Przecież bije.
Zaraz myszkę rozwalę przez te klikanie chyba.
To ty myszką bijesz?
Wiesz... Znaczy klikam myszką.
Aż ty jest chłopie mato. Spacją się bije. Inteligencie.
No spacji też trzymam.
Aha, i <laughs> jeszcze myszką napieprzasz?
No.
Dobrze, ty. To, to tyś jest ten. Ej, wiesz ile mam inteligencji?
Ile?
sześćdziesiąt dziewięć.
A ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć tego miecza.
Ej, sześćdziesiąt dziewięć. Kumasz?
No ja to fulla cały czas ładowałem w tego, w siłę. Od pierwszego levela. Tam trochę chyba F P da.
Rozumiesz? Numerek, chodzi mi o numerek.
Numerek sześć dziewięć, co to znaczy właśnie?
<laughs> No, nie wiesz?
<laughs> Cicho, cicho, cicho.
<laughs>
<laughs>
Dobra, może zajmiemy się tymi pająkami.
No ja to chlepię, no nie wiem co to...
Oj, Boże się. Ej, ciekawe ile czarowana zbroja kosztuje.
No, pięćset ka.
No, dziewięćset od razu może, co?
<laughs> No pięćset.
Tania, tania będzie.
No pięćset kosztuje, widziałem.
Ej! Oj, Metin znowu od pięćdziesiątego, kurde.
Aż se walnę krytykę.
Oho, ho, ho. Nie, on na mnie.
Który level?
dwudziesty czwarty. Ała, padnę. I padłem.
Boże, co za ciota. Pada. <laughs>
<laughs> Patrzysz w ogóle na T S A czy ten? To weszło?
Nie, bo jak patrzę na T S A, to będzie źle.
No to ja zobaczę.
Ciu. E, to może skończymy filmik, co?
No, no to w sumie tak. A nie, ulepsz Riba.
E, to... A, no właśnie, chciałem wam zakończyć takim pięknym... Jeżeli ulepszę ryba na plus dziewięć, to będę się cieszyć, a jeżeli zjebie, to...
Znowu jesteśmy gejami. <laughs>
Chodź. Chodź. A, a.
Ale nie, to pomaga, mówię ci.
Poma- a ja macham do monitora, wiesz?
Polaka zażył.
Zjebało!
Pierdzielisz. Plus siedem?
Nie mam kasy na ulepszenie. Daj dwadzieścia ka.
No masz, już, już, już. Ja nie wiem, czy ci mogę tak dać. Czekaj.
Dawaj dwadzieścia ka.
dwadzieścia. dwadzieścia tysięcy. Tak, jest?
No daj. Tak?
Zadzwoń do mnie, jak złapiesz co.
Dobra, dwa, ale...
A ja już idę do pracy.
A, dobra.
No to.
Cześć.
<laughs>
No, tak, y, tak, wiem. Do, to będę się z wami żegnać. Smajlowy przypowi... ten. Dobra, koniec.
Tak. Nie kończymy, tak? No to kończymy, żegnam się.
Chuj jest, wkurwiłem się, F M. Ryba mam plus sześć, nie rozumiesz tego?
<laughs>
Cholery jasnej dostanę. Kurwa. Kurwa, miałem plus osiem. pięć ka mam teraz przez siebie, jebcu.
Nie skończ. Nie skończ. <laughs> Jak zwykle kurwa moja wina.
Dobra, y, do, y, to cześć. Y, y, jadą świry, jadą y, po przy... To, dobra, cześć pompa.